Stoją. Na coś więcej ma ochotę, lecz nie
Wolno, donate patrzą, donaty dochodzą.
Zgrywam ekspert, ekspert dżentelmena. Polecę wierszem, potem ślinę dla kontenta. Teraz na serio mam ci coś do powiedzenia. Pora już na ciebie, mała, zamawiam Ubera.
Będę brał cię na lajcie. Cię.
Będę brał cię
na lajcie.
Cię. ajemge1, pseudonim w necie. Znajdziesz na
Badu, znajdziesz mnie też na Tinderze.
Lubią mnie suki, zapraszam na posiedzenie. Lubią mnie milfy, Ukrainki, no i geje. Znowu donaty, robię pieniądze. Wszystkie ekscesy sponsorują mi widzowie. Aktorki są bez wstydu, grają rolę. Kamera nie obejmie, kiedy łapie mnie za torbę.
Będę brał cię na lajcie.
Cię.